O zbawcza hostio godna czci, co lud do niebios wiedziesz bram, bój srogi nęka wiernych Ci, daj siłę, pomoc, ześlij nam. Jednemu w Trójcy Władcy ziem, niech będzie chwała w każdy czas. Niech On wieczystym życiem swym w Ojczyźnie rajskiej darzy nas. Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Jak w każdą pierwszą niedzielę miesiąca stajemy wpatrzeni w Jezusa Eucharystycznego w tak wyjątkowym czasie, czasie oczekiwania, adwentowa adoracja, adwentowe czuwanie na przyjście Chrystusa.
A po drodze nasze praktyki, roraty i wspólne czuwanie z Maryją. A dzisiaj w sposób szczególny nasz wzrok i uwagę kierujemy ku świętemu Józefowi, ziemskiemu opiekunowi Dzieciątka Jezus. To w jego postawie pragniemy odnajdywać wzór pokory, posłuszeństwa, może i czasem milczenia. Tak bardzo potrzebny patron również Adwentu, abyśmy mogli z radością, odwiedzając Chrystusa w stajence, zobaczyć tam całą świętą rodzinę. Chciejmy odmówić litanię do świętego Józefa, ale też powierzyć wszystkie intencje naszych serc. Przede wszystkim naszą parafię, rodziny, dzieci, młodzież, ludzi starszych, chorych, samotnych, tych wszystkich, którym obiecaliśmy modlitwę. Polecajmy także ludzi pracy, którym patronuje święty Józef, a wypowiadając tytuły, chciejmy szukać w nich motywacji i zachęty do takiego działania, do takiego postępowania, do takiego bycia w naszej codzienności. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Święta Maryjo, Święty Józefie, przesławny potomku Dawida, światło patriarchów, oblubieńcze Boga Rodzicy, przeczysty stróżu dziewicy, żywicielu Syna Bożego, troskliwy obrońco Chrystusa, głowo Najświętszej Rodziny, Józefie Najsprawiedliwszy, Józefie Najczystszy, Józefie Najroztropniejszy, Józefie Najmężniejszy, Józefie Najposłuszniejszy, Józefie Najwierniejszy, zwierciadło cierpliwości, miłośniku ubóstwa, wzorze pracujących, ozdobo życia rodzinnego, opiekunie dziewic, podporo rodzin, pociecho nieszczęśliwych, nadziejo chorych, patronie umierających, postrachu duchów piekielnych, opiekunie Kościoła Świętego, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Ustanowił go Panem domu swego i zarządcą wszystkich posiadłości swoich. Módlmy się. Boże, Ty w niewysłowionej opatrzności wybrałeś świętego Józefa na oblubieńca Najświętszej Rodzicielki Twojego Syna. Spraw, abyśmy oddając Mu na ziemi cześć jako opiekunowi, zasłużyli na Jego orędownictwo w niebie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Chciejmy teraz w ciszy, adoracji, wpatrując się w Najświętsze oblicze Boga, Otwierać nasze serca, wypowiadając lub milcząc to wszystko, co w nim jest ukryte.
Modlitwa do świętego Józefa. Do Ciebie, święty Józefie, uciekamy się w naszej niedoli, wezwawszy pomocy Twej najświętszej oblubienicy, z ufnością również błagamy o Twoją opiekę przez miłość, która Cię łączyła z niepokalaną dziewicą, Bogu Rodzicą i przez ojcowską Twą troskliwość, którą otaczałeś Dziecię Jezus. Pokornie błagamy, wejrzyj łaskawie na dziedzictwo, które Jezus Chrystus nabył krwią swoją i Twoim potężnym wstawiennictwem dopomóż nam w naszych potrzebach. Opatrznościowy stróżu Bożej Rodziny, czuwaj nad wybranym potomstwem Jezusa Chrystusa. Oddal od nas, ukochany Ojcze, wszelką zarazę błędów i zepsucia.
Potężny nasz Wybawco, przyjdź nam łaskawie z niebiańską pomocą w tej walce z mocami ciemności, a jak niegdyś uratowałeś dziecię Jezus z niebezpieczeństwa, które groziło Jego życiu, tak teraz broń świętego Kościoła Bożego od wrogich zasadzek i od wszelkiej przeciwności. Otaczaj każdego z nas nieustanną opieką, abyśmy za Twoim przykładem i Twoją pomocą wsparci mogli żyć świątobliwie, umrzeć pobożnie i osiągnąć wieczną szczęśliwość w niebie. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Królowo pokoju, Królowo rodzin, Królowo Polski.
Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz. Niech przed nowym pojęte, niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi hołd po wszystkie nieśmy dni. Niech podaje wiek wiekowi hymn triumfu dzięki czci, a równemu im duchowi niechaj wieczna chwała brzmi. Amen.
Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twojego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Duszo moja, niech pieśń Twoja głosi Józefowi cześć. On wybrany, niezrównany, więc mu hołdy trzeba Boży nóg, że bez miary swoje dary na Józefa rozlał Bóg. On w świętości i czystości po Maryi pierwszym był. Gdy Panience on wstajence pierwszy Boże Dziecię czcił. Z nami chwałę niebo całe, niech u Bożych złoży nóg, że bez miary swoje dary na Józefa Józefa rozlał Bóg. Z nami chwałę niebo całe, niech ubożych złoży nóg, że bez miary swoje dary na Józefa rozlał Bóg.